Run.
Witajcie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Dzisiaj kolejny odcinek taki nietypowy, dosyć wyjątkowy. Zrobiłem sobie przerwę w mówieniu o tym, co jest najnowsze. I z racji tego, że małe porządki w szafie robiłem, to wyciągnąłem buty, które z wielu powodów są w jakiś sposób wyjątkowe. Poprzedni odcinek był o Vapor 2, gorąco polecam go sobie zobaczyć. Natomiast tutaj mamy buty znacznie nowsze, jeśli chodzi o datę wypuszczenia w stosunku do Vapor 2. Są to adidas F50 Adizero 2. But, który no, z wielu powodów był bardzo ciekawy i wyczekiwany, jeśli chodzi o premierę, natomiast ta para, którą trzymam w rękach, no to ma dodatkowej historii równie dużo, co tej podstawowej, o której Wam opowiem. Więc może zaczniemy wpierw od takich podstaw. Nie będę tutaj się super zgłębiał w te szczegóły, natomiast opowiem trochę o samym modelu, jak tam należy do niego podchodzić. Adidas, tak jak Nike zrobiło z Vaporami swego czasu no niesamowitą sensację, tak samo Adidas trochę odbił się swego czasu, wypuszczając model Adizero. F50 jako linia oczywiście były przez wiele lat na rynku, natomiast wydali te Adizero i one były niesamowitym sukcesem. One były stosunkowo tanie i naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i wiadomo, że trzeba było w końcu wypuścić drugą generację i to była ta druga generacja bardzo wyczekiwana. No wszyscy zachwalali te Adizero, one faktycznie wtedy były dużym sukcesem, zresztą Nike wtedy wypuszczało buty, o ile się nie mylę, takie jak Vapor 6, Vapor 7, trochę poszli w tą drożyznę, więc tutaj oczywiście Superfly się pojawiło, więc tutaj Adidas też się na tym trochę odbił, trochę mu to pomogło i wypuścili te dwójki. Bardzo dużym takim istotną rzeczą w dwójkach było to, że było miejsce na miCoach, tak? To jest tutaj ta komora w lewym bucie, z tego co pamiętam, to było wkładane. W prawym jest tylko atrapa. To był taki chip, dzięki któremu się mierzyło tam, jak długo się biegło, z jaką prędkością. Nawet nie chcę tutaj, wiecie co, bo ja to będę sprzedawał, nie chcę tutaj rozwalać, ale miejsce na miCoach, chyba że Podolski, że piłkarze z tego nie korzystali i nie mieli tej komory. Ciekawa sprawa, ale zaraz jeszcze o tym Podolskim Wam powiem. Miejsce na miCoach miały, no ogólnie ja Wam powiem, że te dwójki to już nie było to samo co jedynki. Jedynka w wersji skórzanej, czyli tutaj tu też mamy wersję skórzaną, no była absolutnie jak skarpeteczka, no świetnie leżała na stopie. Tutaj już pomieszali, tu mamy syntetyk, tu mamy skórę, no dużo gorzej to leżało, tak samo syntetyki już nie były takie fajne, jednak no Adidas jakoś za dużo pozmieniał, za bardzo pobajerował. No i jak ja bym był odpowiedzialny za proces tworzenia takiego buta, bym go wziął do ręki, to bym powiedział: halo panowie, no ale to tutaj nie jest miejsce na nałożenie na siebie dwóch materiałów, jeszcze wielokrotne przeszywanie tego, bo tu jest za sztywno. No i faktycznie tutaj myślę, że wielu, co by wzięło te buty do ręki, się zgodzi. Nie wiem, jak można było to tak zrobić.
Mniejsza z tym, oczywiście ja tutaj nie mówię, że te buty są jakieś no złe, po prostu w porównaniu, w kontraście do tego, jak dobre, ale zabrudzona jest ta wkładka, zakurzona, jak dobre były F50 Adizero 1, no to tutaj widzi się ewidentną różnicę. I tak, mamy tutaj wersję syntetyczną, tu przepraszam, skórzaną, tu z przodu mamy tą skórkę, tutaj już biegnie sobie syntetyk pomieszany ze skórą, zewnętrzne usztywnienie pięty, podeszwa miksowa, czyli po części wkręty, po części lanka, miejsce na micoach. Z ciekawszych rzeczy, co by można tutaj powiedzieć, no tu mamy takie oczywiście syntetyczną klatkę, takie usztywnienie, które trochę stabilizuje naszą stopę na bocznych ścianach i już usztywnia tutaj te fragmenty. Takie oto rozwiązanie. Cholewka skórzana poprzeszywana w wielu kierunkach, co zapewnia jednocześnie tutaj miękkość troszeczkę, takie poduszki, które ułatwiają przyjęcie, no i też kontrolę piłki. Pamiętam, że był troszeczkę, a te buty też chyba, nie, te nie przeszły liftingu w pewnym momencie, że tutaj skóra trochę wystawiona, narażona na uszczerbek, bez takiego paseczka plastikowego. Co ciekawe, w pierwszej generacji, w pewnej kolorystyce te buty przeszły, znaczy te buty, pierwsza generacja przeszła lifting i tutaj właśnie taką ochronkę dodano. Szczerze powiedziawszy, jak ja w tych odcinkach TEPY TALK wracam do tych starszych modeli, to tak jak mówiłem, a muszę sobie wziąć na trening wapory, to również te Adizero 1 muszę wziąć, bo one tak dobrze mi się tutaj przypominają. Dobra, i teraz przejdźmy do ciekawszej strony tego buta. Mianowicie, moi drodzy, jest to but wylicytowany na jakiejś aukcji charytatywnej Górnika Zabrze, z tego co pamiętam. I buty należały i były zrobione dla Lukasa Podolskiego. Tutaj mamy autograf piłkarza na obydwu butach. Nie wiadomo czemu, nie wiadomo dlaczego, ja tego nie kumam, ale tutaj było również ID, które ktoś zamalował, nie wiem dlaczego, czy to sam Lukas, czy ktoś nieświadomy, kto dostał te buty. Ale to nie koniec personalizacji, nie koniec fajnych rzeczy, bo po pierwsze mamy tutaj bardzo unikatową sprawę, te herby na pięcie, zrobione oczywiście gdzieś tam w siedzibie Adidasa, herby na pięcie. I tutaj ja sobie to googlowałem, teraz nie wiem, który jest który, ale tu widać angielska flaga. Dobra, to jest z tego, co udało mi się kiedyś, z tego co pamiętam, zrobić research, to jest herb Köln, czy Köln, nie wiem po niemiecku, mówmy Köln, tak, bo tak się mówi, w FC Köln Podolski jakiś czas grał. A tutaj mamy herb Londynu, no i on wtedy przeszedł właśnie z Köln do Arsenalu, więc stąd pewnie te dwa herby zrobione, żeby jakoś upamiętnić ten moment. Widocznie ta kolorystyka była wtedy, kiedy jakby przejście pomiędzy klubami było i zagrał w niej i tutaj, i tutaj, bo pewnie jeszcze oczywiście miał 10 innych par, które faktycznie używał, te korki tutaj są nowe.
Więc to jest taka ciekawostka, bardzo unikatowa sprawa, bo jakoś historia na butach zaznaczona. No i do tego widzimy ewidentne różnice pomiędzy seryjnym modelem, który mieliśmy na półkach, a tym, który jest zrobiony dla Podolskiego. Mianowicie tutaj skórka z przodu jest zdecydowanie lepszej jakości niż seryjnie. Jest to bardzo fajna skórka. I co ciekawe, widocznie jakiś tutaj był problem z piętą i buty dla Podolskiego są robione w specjalny sposób, mianowicie mają tutaj dodatkową warstwę takiego zamszyku, który tutaj czyni tył buta naturalnie mniej obszernym i jest bardziej ciasno, tak. Jednocześnie pewnie to był oryginalnie syntetyk, więc jest to materiał, który bardziej unieruchamia piętę. No oczywiście szewc musiał tutaj wziąć te buty do ręki i zrobić to specjalnie dla niego pod jego wymagania. Widzimy, że mamy te buty złożone tutaj z elementów, które w jakiś sposób są oznaczone, pewnie w jakiś sposób inne niż seryjne. Tutaj mamy normalnie jakimś mazakiem napisany jakiś numer, który identyfikuje te buty. Kto wie, czy tu przednia płytka nie jest, nie mam tu żadnych napisów, ale w jakiś sposób inna. Kto wie, co tutaj jeszcze inaczej zrobiono wewnątrz tego buta, nie tak jak seryjnie, żeby dostosować je do stopy Lukasa. Na pewno też but uszyty na kopycie zrobionym według odlewu jego stopy, więc idealnie dopasowany. Ja Wam powiem, że tutaj na metce widnieje rozmiar 44. 44 made in Germany. Nie ma. Jedna druga. Czasem Adidas robi dla piłkarzy nawet rozmiar 1/4. Tutaj akurat widocznie Podolski się wpasował 4-4 idealnie. No cóż, <laughs> historia stojąca za tymi butami to już jest coś, co no bardzo rzadko ktokolwiek może powiedzieć, pokazać. Ja jakoś w swoim życiu trafiłem na kilka par takich butów, które no wiadomo, można wziąć do ręki i obadać, jak one tutaj się różnią i to jest coś, co naprawdę jest dużo ciekawsze niż buty seryjnie kupowane w sklepie. W jaki sposób marki dostosowują je do wymagań piłkarzy. Jest to naprawdę świetna sprawa i oczywiście zazdrościmy profesjonalistom, którzy mają takie kontrakty, że mają możliwość zrobienia sobie takich cudeniek, bo ja też bym sobie tutaj wymyślił, chcę to tak, chcę to tak i bym miał. No kurczę, świetne, nie? Dobrze, to by było na tyle. Adidas F50 Adizero 2 Lukasa Podolskiego. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tych butów, to walcie w komentarzach. Pozdrawiam.